Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Słońce ostro świeciło przez okna, a ja stałem w gabinecie dziadka, czując chłód marmurowego biurka pod palcami. Miałem wtedy dwadzieścia trzy lata, świeżo po studiach, pełen idealizmu i naiwności. Dziadek Stanisław był moim światem. Nauczył mnie wszystkiego od wiązania krawata po zawiłości rynku nieruchomości. Powtarzał zawsze, rodzina to podstawa, synu. Zawsze miej oko na tych, którzy chcą cię wykorzystać. Nigdy nie sądziłem, że te słowa staną się prorocze, a ich ciężar zmiażdży moje życie. Wszystko zaczęło się od jego choroby, nagła, wyniszczająca. Lekarze dawali mu miesiące. Wtedy właśnie pojawiła się ona, Elżbieta, kuzynka, której nikt z nas nie widział od lat. Przyjechała znikąd, z uśmiechem słodkim jak miód i oczami, które potrafiły uśpić czujność nawet najbardziej ostrożnego człowieka. Twierdziła, że chce pomóc, ulżyć w cierpieniu. Dziadek, osłabiony i ufny, przyjął ją z otwartymi ramionami. Ja, choć czułem dziwny niepokój, widziałem tylko troskę w jej gestach. Jak bardzo się myliłem. Miesiące mijały, a stan dziadka pogarszał się. Elżbieta stała się jego cieniem, nie odstępowała go na krok. Zaczęła zarządzać jego finansami, tłumacząc, że to dla jego dobra, by odciążyć go od zmartwień. Stopniowo, niezauważalnie, przejmowała kontrolę nad wszystkim. Ja, zajęty poszukiwaniem najlepszych lekarzy i metod leczenia, nie widziałem, jak sieć kłamstw i manipulacji oplata moją rodzinę. To był błąd, za który zapłaciłem później ogromną cenę. Pewnego wieczoru, gdy dziadek spał niespokojnie, znalazłem w jego szufladzie stare dokumenty. Akty własności, wyciągi bankowe, testament. Serce zaczęło mi bić jak młotem, gdy zobaczyłem datę ostatniej zmiany testamentu zaledwie tydzień temu. Zamiast mnie, jedynego spadkobiercy, widniało tam nazwisko Elżbiety. Cały majątek dziadka, wyceniany na ponad trzy miliony dolarów, miał trafić w jej ręce. Poczułem, jak grunt usuwa mi się spod nóg. To nie była troska. To była perfidna, wyrachowana gra. Gniew, czysty, palący gniew, ogarnął mnie w jednej chwili. To nie było tylko o pieniądze, to było o zdradę, o złamane zaufanie, o zniszczenie pamięci o człowieku, który znaczył dla mnie wszystko. Elżbieta wykorzystała chorobę dziadka, jego słabość, by go okraść. Czułem się oszukany, zdradzony, ale przede wszystkim bezsilny. Jak mogłem dopuścić do czegoś takiego? Jak mogłem być tak ślepy? Zacząłem działać w ukryciu. Każdy dzień był walką z czasem, wyścigiem z Elżbietą. Musiałem odzyskać to, co należało się mojej rodzinie. Nie mogłem pozwolić, by jej bezwzględność pozostała bezkarna. Wykorzystałem swoją wiedzę z finansów, znajomości w bankowości, każdą wolną chwilę poświęcałem na planowanie. To stało się moją obsesją. Przeniosłem majątek dziadków do bezpiecznego funduszu, pod osłoną nocy, cicho, by nikt się nie zorientował. To był dopiero początek. W tamtej chwili, w tamtym gabinecie, wiedziałem jedno: Elżbieta zapłaci za swoją zdradę. A to, co nastąpiło później, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Nazywam się Michał. Od lat nosiłem w sobie ten ciężar, tę gorzką pigułkę, którą musiałem przełknąć po tym, jak zostałem potraktowany.
Pamiętam dzień, w którym wszystko się zaczęło, dzień, w którym poczułem, że muszę coś zmienić. Czułem, jakby moje życie było kontrolowane przez innych, a ja byłem tylko biernym obserwatorem. Moi dziadkowie, to oni byli moim światłem, moją ostoją w świecie pełnym zawiści i fałszu. To oni nauczyli mnie wartości, które inni zdawali się ignorować. To dzięki nim zrozumiałem, że prawdziwa siła tkwi w niezależności i sprycie. Kiedy odeszli, zostawili mi coś więcej niż tylko majątek. Zostawili mi dziedzictwo, które musiałem chronić. Po studiach, kiedy większość moich rówieśników szukała pierwszej pracy, ja już miałem plan. Plan, który dojrzewał we mnie od lat. Wiedziałem, że muszę działać szybko i dyskretnie. Miałem cel, a ten cel był wart każdego poświęcenia. Miałem też świadomość, że nie mogę ufać nikomu, a zwłaszcza tym, którzy uważali się za moją rodzinę. Cicho, bez rozgłosu, przeniosłem cały majątek dziadków do funduszu. Trzy miliony dolarów. To była kwota, która mogła zmienić życie, ale dla mnie była przede wszystkim narzędziem. Narzędziem do osiągnięcia sprawiedliwości. Nikt o tym nie wiedział. Ani moja matka, ani mój ojciec, ani tym bardziej wujostwo, które już ostrzyło sobie zęby na spadek. Wiedziałem, że muszę być o krok przed nimi. Moje życie w Warszawie toczyło się pozornie normalnie. Pracowałem w korporacji, udawałem, że jestem jednym z nich. Ale w głębi duszy byłem wilkiem w owczej skórze. Każdego dnia, kiedy wracałem do mojego małego mieszkania na Ochocie, przeglądałem dokumenty, analizowałem dane, planowałem każdy kolejny ruch. Wiedziałem, że muszę być perfekcyjny. Pewnego wieczoru, siedząc w moim ulubionym fotelu, przeglądałem stare zdjęcia. Zdjęcia z dziadkami, z ich uśmiechniętymi twarzami. I nagle poczułem ten sam ból, to samo ukłucie w sercu, które czułem od lat. Ból spowodowany tym, jak potraktowano moich dziadków, jak zostali wykorzystani, oszukani, a na końcu porzuceni. To nie była tylko kwestia pieniędzy. To była kwestia honoru, godności, sprawiedliwości. Moi dziadkowie zasłużyli na coś więcej niż tylko na to, by ich pamięć została splamiona chciwością i egoizmem. To było dla mnie jasne. Musiałem działać. Pamiętam, jak moja matka próbowała mnie przekonać, że powinienem ułożyć sobie życie, że powinienem znaleźć dobrą pracę, założyć rodzinę. Ale ja wiedziałem, że nie mogę tego zrobić, dopóki nie zamknę tego rozdziału. Dopóki nie wymierzę sprawiedliwości tym, którzy zranili moich dziadków. Nikt nie podejrzewał, że pod maską spokojnego, młodego człowieka kryje się plan zemsty. Plan, który dojrzewał w ciszy, karmiony żalem i determinacją. Wiedziałem, że to będzie długa i trudna droga, ale byłem na nią gotowy. Byłem gotowy na wszystko. Każdego dnia budziłem się z tą samą myślą. Muszę to zrobić. Muszę to zakończyć. Muszę sprawić, by ci, którzy zranili moich dziadków, zapłacili. To było moje powołanie, moja misja, moje przeznaczenie. Moje życie stało się grą w szachy. Każdy ruch był przemyślany, każdy krok zaplanowany.
Nie mogłem sobie pozwolić na błąd. Stawka była zbyt wysoka. Stawką była pamięć moich dziadków, ich dziedzictwo, ich honor. I ja, Michał, byłem gotów walczyć o to do samego końca. Każdy kolejny dzień był dla mnie lekcją. Uczyłem się cierpliwości, dyskrecji i sztuki manipulacji. W korporacji, gdzie pracowałem, obserwowałem ludzi, ich ambicje, ich słabości. Widziałem, jak łatwo jest kupić lojalność, jak prosto jest zasiać ziarno niezgody. Te doświadczenia, choć z pozoru nieistotne, stały się dla mnie cennymi narzędziami. Wiedziałem, że wkrótce będę musiał ich użyć. Moja matka Elżbieta dzwoniła regularnie. Jej głos, zawsze pełen troski, teraz wydawał mi się obcy, niemal sztuczny. Pytała o pracę, o zdrowie, o plany na przyszłość. Nigdy jednak nie wspominała o dziadkach, o ich majątku, o tym, co się z nim stało. To milczenie było dla mnie bardziej wymowne niż tysiąc słów. Wiedziałem, że ona i mój ojciec Jan byli częścią tego spisku, tej zmowy milczenia, która miała mnie odciąć od dziedzictwa. Wujostwo, Anna i Marek byli jeszcze gorsi. Telefony były rzadsze, ale za to bardziej nachalne. Sugerowali, że powinienem zainwestować pieniądze dziadków najlepiej w ich świetnie prosperujące biznesy. Ich chciwość była tak rażąca, że aż bolała. Udawałem, że rozważam ich propozycje, kiwałem głową, obiecywałem, że pomyślę. W rzeczywistości każdy ich telefon utwierdzał mnie w przekonaniu, że muszę działać szybko i bezwzględnie. Pewnego wieczoru, przeglądając stare rodzinne dokumenty, natknąłem się na list. List napisany ręką mojej babci, adresowany do mnie. Był schowany w starej, oprawionej w skórę książce, którą dziadek zawsze trzymał na biurku. W liście babcia pisała o tym, jak ważne jest dla niej, abym kontynuował ich dzieło, abym nie pozwolił, by ich trud poszedł na marne. Wspominała o pewnym sekrecie, który mieli mi przekazać, ale nie zdążyli. To zdanie, sekret, zafascynowało mnie. Czułem, że to klucz do zrozumienia całej sytuacji, do rozwiązania zagadki, która spędzała mi sen z powiek. Zacząłem szukać. Przeszukałem każdy kąt mieszkania dziadków, każdy strych, każdą piwnicę. Szukałem wskazówek, notatek, czegokolwiek, co mogłoby naprowadzić mnie na trop tego sekretu. Niczego nie znalazłem. Frustracja rosła, ale nie poddawałem się. Wiedziałem, że to gdzieś jest ukryte, czekające na mnie. Wtedy przypomniałem sobie o starym domku letniskowym dziadków na Mazurach. To było miejsce, gdzie spędzałem każde lato jako dziecko. Miejsce pełne wspomnień, ale także miejsce, które od lat było zaniedbane. Nikt tam nie jeździł, nikt się nim nie interesował. Poczułem nagły impuls, że to właśnie tam, w tym zapomnianym miejscu, mogę znaleźć to, czego szukam.
Wziąłem urlop w pracy, tłumacząc się nagłą chorobą. Nie chciałem, żeby ktokolwiek wiedział, dokąd jadę, co zamierzam zrobić. Spakowałem tylko najpotrzebniejsze rzeczy i ruszyłem w drogę. Długa podróż dała mi czas na przemyślenie. Analizowałem każdą rozmowę z matką, z wujostwem, każde ich słowo, każdy gest. Układałem puzzle, które powoli zaczynały tworzyć spójny obraz. Obraz zdrady, chciwości i bezwzględności. Kiedy dotarłem na miejsce, domek wyglądał na opuszczony. Okna były zabite deskami, ogród zarósł chwastami. Powietrze było ciężkie od wilgoci i zapachu stęchlizny. Wszedłem do środka, a kurz unosił się z każdym moim krokiem. Czułem, że jestem na właściwej drodze. Wiedziałem, że to właśnie tutaj, w tym miejscu pełnym wspomnień, znajdę odpowiedź. Moje serce biło mocniej z każdą chwilą. Wiedziałem, byłem gotów na wszystko. Wszedłem głębiej do domu, a każdy krok wywoływał echo w pustych pomieszczeniach. Ściany pokryte były pajęczynami, a meble stały pod warstwą kurzu, jak duchy z przeszłości. W salonie, gdzie dziadkowie spędzali wieczory, stał fortepian. Kiedyś grała na nim babcia, a jej muzyka wypełniała dom radością. Teraz klawisze były pożółkłe i popękane, a struny milczały. Dotknąłem ich delikatnie, czując chłód i pustkę. Przeszedłem do gabinetu dziadka. To było jego królestwo, miejsce, gdzie spędzał godziny, czytając książki i pisząc. Biurko było zasypane starymi papierami, niektóre z nich pożółkłe i kruche. Zacząłem je przeglądać, szukając czegoś, czegokolwiek, co mogłoby mi pomóc zrozumieć, co się stało. Wśród rachunków i listów natrafiłem na mały, skórzany notatnik. Był zamknięty na kłódkę, ale wiedziałem, że to właśnie w nim kryje się klucz. Wiedziałem, że muszę to otworzyć. Wróciłem do Warszawy z notatnikiem. Przez kilka dni próbowałem otworzyć kłódkę, ale bezskutecznie. W końcu zdesperowany poszukałem specjalisty od zamków. Starszy pan, który prowadził mały zakład na Pradze, spojrzał na notatnik z zaciekawieniem. O stary, solidny zamek, powiedział, ale damy radę. Po kilku minutach usłyszałem ciche kliknięcie. Otworzyłem notatnik z drżącymi rękami. Pierwsze strony były zapisane drobnym pismem dziadka. To był jego dziennik. Czytałem każde słowo, a z każdą stroną czułem, jak moje serce ściska się coraz mocniej. Dziadek pisał o swoich obawach, o problemach finansowych, o tym, jak moja matka i wujostwo naciskali na niego, aby sprzedał ziemię. Opisywał ich chciwość, ich bezwzględność. Nie mogę tego zrobić, pisał, to dziedzictwo mojej rodziny. Nie mogę pozwolić, aby moje dzieci to zniszczyły. Potem natrafiłem na coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Na jednej ze stron dziadek opisał spotkanie z prawnikiem. Prawnikiem, który doradzał mu, jak zabezpieczyć majątek przed nieuczciwymi członkami rodziny. Prawnikiem, który zasugerował, aby dziadek przepisał ziemię na fundację, której jedynym beneficjentem miał być ja. Wiedziałem, pomyślałem, to niemożliwe. Dziadek pisał o tym, jak matka i wujostwo dowiedzieli się o jego planach. Opisywał ich wściekłość, ich groźby. Boję się o Michała, pisał, boję się, że zrobią mu krzywdę.
Muszę go chronić. Ostatnie wpisy były pełne strachu i rozpaczy. Dziadek opisywał, jak jego zdrowie się pogarszało, jak czuł się osaczony. Ostatnia strona była pusta, ale na marginesie, drobnym pismem, dziadek napisał: Pamiętaj, Michał, prawda zawsze wychodzi na jaw. Zamknąłem notatnik. Czułem, jak gniew narasta we mnie z każdą sekundą. Moja matka, mój wujek, oni nie tylko chcieli okraść dziadków, oni ich zniszczyli. Wiedziałem, że muszę działać. Musiałem im pokazać, że nie jestem już tym naiwnym chłopcem, którym byłem. Musiałem wymierzyć sprawiedliwość. Nadszedł czas na kolejny etap mojego planu. Wiedziałem, że nie mogę działać otwarcie, muszę być sprytniejszy, bardziej przebiegły. Postanowiłem wykorzystać ich własną chciwość przeciwko nim. Zacząłem rozpuszczać plotki, subtelne, ledwo zauważalne, ale wystarczająco intrygujące, by zasiać ziarno niepewności. Mówiłem o niejasnościach w testamencie, o nowych dowodach, które mogłyby podważyć ich roszczenia. Nie mówiłem niczego wprost, tylko rzucałem haczyki, czekając, aż połkną przynętę. Pierwszy zareagował wuj Marek. Jego telefon był pełen udawanej troski, ale wyczułem w nim panikę. Pytał, czy wszystko w porządku, czy nie potrzebuje pomocy. Wiedziałem, że boi się, że straci to, co już uważał za swoje. Odpowiedziałem mu z pozorną beztroską, że wszystko jest pod kontrolą, ale dodałem, że prawnicy dziadka byli bardzo skrupulatni i zostawili po sobie wiele dokumentów. To wystarczyło. Następnego dnia dostałem telefon od matki. Jej głos był lodowaty. Zaczęła mnie oskarżać o sianie zamętu, o szarganie dobrego imienia rodziny. Udawałem zaskoczenie, pytając, o co jej chodzi. Powiedziałem, że tylko próbuję uporządkować sprawę po dziadku, tak jak on by sobie tego życzył. Wyczułem jej frustrację. Wiedziałem, że uderzyłem w czuły punkt. Moim kolejnym krokiem było wynajęcie prywatnego detektywa. Potrzebowałem dowodów, twardych, niepodważalnych dowodów na ich manipulacje i oszustwa. Detektyw pan Kowalski był starszym, doświadczonym mężczyzną z twarzą pooraną zmarszczkami i przenikliwym spojrzeniem. Wyjaśniłem mu całą sytuację, pokazując notatnik dziadka. Słuchał uważnie, notując coś w małym zeszycie. To będzie trudne, powiedział, ale nie niemożliwe. Chciwość zawsze zostawia ślady. Pan Kowalski zaczął swoją pracę. Śledził moją matkę i wujostwo, zbierając informacje o ich finansach, kontaktach, każdym podejrzanym ruchu. Ja w tym czasie kontynuowałem swoją grę. Zacząłem odwiedzać prawników, udając, że szukam porady w sprawie skomplikowanego spadku. Celowo wybierałem kancelarie, które były znane z tego, że lubią rozpuszczać plotki. Chciałem, żeby wieść o moich działaniach dotarła do nich jak najszybciej. Napięcie rosło. Każdy dzień przynosił nowe informacje od pana Kowalskiego. Odkrył, że matka i wujostwo faktycznie próbowali zmusić dziadka do sprzedaży ziemi, grożąc mu, że jeśli tego nie zrobi, to pożałuje. Znalazł też dowody na to, że Elżbieta, kuzynka, która rzekomo opiekowała się dziadkiem, była w rzeczywistości jej wspólniczką.
To ona miała za zadanie manipulować dziadkiem, przekonać go do zmiany testamentu. To wszystko było częścią jednego perfidnego planu. Pewnego wieczoru pan Kowalski zadzwonił do mnie z pilną informacją. Elżbieta, ta sama kuzynka, która oszukała dziadka, próbowała sprzedać jedną z działek, która formalnie nadal należała do dziadka, choć ja już ją zabezpieczyłem. To był jej błąd. Działała w pośpiechu, nie sprawdzając dokładnie dokumentów. Wiedziałem, że to jest moja szansa. Zadzwoniłem do prawnika, którego dziadek wymienił w swoim notatniku. Był to starszy, szanowany mecenas, który pamiętał dziadka. Opowiedziałem mu całą historię, pokazując notatnik i dowody zebrane przez pana Kowalskiego. Prawnik słuchał z uwagą, a jego twarz stawała się coraz bardziej ponura. To jest skandal, powiedział, absolutny skandal. Musimy działać natychmiast. Złożyliśmy wniosek do sądu o unieważnienie testamentu i oskarżenie o próbę oszustwa. Sprawa była skomplikowana, ale dowody były mocne. Notatnik dziadka, zeznania pana Kowalskiego, a przede wszystkim fakt, że Elżbieta próbowała sprzedać ziemię, która nie należała do niej. To wszystko tworzyło spójny obraz ich przestępstwa. Wiadomość o procesie rozniosła się błyskawicznie. Rodzinie, matka i wujostwo byli wściekli. Dzwonili do mnie, grozili, próbowali mnie zastraszyć. Ale ja byłem niewzruszony. Czułem w sobie siłę, której nigdy wcześniej nie miałem. Wiedziałem, że walczę o sprawiedliwość, o honor moich dziadków. Pierwsza rozprawa była dramatyczna. Matka i wujostwo stawili się z własnymi prawnikami, próbując zdyskredytować mnie i moje dowody. Elżbieta, ubrana w elegancki kostium, udawała ofiarę, twierdząc, że tylko chciała pomóc dziadkowi. Ale ja byłem przygotowany. Mój prawnik, z pomocą pana Kowalskiego, przedstawił dowody, które obnażyły ich kłamstwa. Kiedy prawnik odczytał fragmenty z notatnika dziadka, w sali zapanowała cisza. Słowa dziadka, pełne bólu i rozczarowania, uderzyły w nich z całą mocą. Widziałem, jak matka blednie, a wuj Marek nerwowo zaciska pięści. Elżbieta próbowała zachować kamienną twarz, ale jej oczy zdradzały panikę. Sędzia zarządził przerwę. W korytarzu matka podeszła do mnie. Jej twarz była wykrzywiona wściekłością. Jak mogłeś nam to zrobić? Syknęła. Jesteśmy twoją rodziną. Spojrzałem jej prosto w oczy. Rodzina? Zapytałem. Rodzina nie okrada swoich bliskich. Rodzina nie zdradza. Rodzina nie niszczy pamięci o tych, którzy odeszli. Czułem, jak każde słowo wypowiadam z siłą, która zaskoczyła nawet mnie samego. Wiedziałem, że to dopiero początek. Proces miał trwać tygodniami, może miesiącami. Ale ja byłem gotowy. Byłem gotowy walczyć do samego końca, by wymierzyć sprawiedliwość tym, którzy zranili moich dziadków. To była moja misja, moje przeznaczenie. I nic ani nikt nie powstrzymałby mnie przed jej spełnieniem.
Każda kolejna rozprawa była niczym kolejna runda w walce bokserskiej. Moja matka, Elżbieta i wujostwo, Anna i Marek, stawiali opór, próbując na wszelkie sposoby podważyć moje dowody. Ich prawnicy, rodzy i bezwzględni, rzucali oskarżenia, próbowali mnie zdyskredytować, przedstawiając mnie jako chciwego i niestabilnego młodzieńca, który chce zniszczyć swoją rodzinę dla pieniędzy. Ale ja miałem asa w rękawie – prawdę. Mój prawnik, mecenas Kowalski, nie mylić z detektywem Kowalskim, to był inny, równie zaufany człowiek, był mistrzem w swoim fachu. Spokojny, opanowany, ale z chirurgiczną precyzją rozbijał ich argumenty na drobne kawałki. Przedstawił szczegółowe analizy finansowe, które pokazywały, jak Elżbieta stopniowo przejmowała kontrolę nad kontami dziadka, wypłacając z nich ogromne sumy pieniędzy pod pozorem opłat za opiekę i inwestycji. Pokazał dokumenty, w których dziadek wyrażał zaniepokojenie jej działaniami, ale był zbyt słaby, by się przeciwstawić. Najbardziej wstrząsającym dowodem były nagrania rozmów, które detektyw Kowalski, ten od śledztwa, potajemnie zarejestrował. Były to rozmowy matki, wujostwa i Elżbiety, w których otwarcie omawiali, jak pozbyć się dziadka i przejąć jego majątek. Słuchając ich głosów, pełnych chciwości i bezwzględności, poczułem, jak zimny dreszcz przebiega mi po plecach. W sali sądowej zapanowała absolutna cisza. Nawet sędzia, zazwyczaj niewzruszony, wyglądał na zszokowanego. Matka i wujostwo próbowali zaprzeczać, twierdzili, że nagrania są zmanipulowane, że to wszystko to spisek. Ale ich drżące głosy i blade twarze zdradzały ich panikę. Elżbieta, która do tej pory utrzymywała maskę niewinności, nagle zaczęła płakać, udając, że jest ofiarą spisku. Ale jej łzy były suche, a jej oczy, choć czerwone, były pełne nienawiści. W pewnym momencie, podczas przesłuchania, matka wybuchła. Ty niewdzięczny gnoju! Krzyknęła, wskazując na mnie palcem. Wszystko to robisz dla pieniędzy. Nie masz szacunku dla rodziny. Spojrzałem na nią spokojnie. Pieniądze? Zapytałem. To wy zrobiliście to dla pieniędzy. Wy zniszczyliście życie dziadka, wykorzystaliście jego chorobę, jego zaufanie. Ja walczę o jego honor. O jego dziedzictwo, o prawdę. Jej twarz wykrzywiła się w grymasie wściekłości. Wiedziałem, że uderzyłem w czuły punkt. Jej prawnik próbował ją uspokoić, ale ona była poza kontrolą. To był moment, na który czekałem. Moment, w którym ich prawdziwe oblicze wyszło na jaw. Sędzia, po wysłuchaniu wszystkich dowodów i zeznań, ogłosił wyrok. Testament, który Elżbieta próbowała podrobić, został unieważniony. Majątek dziadka został zwrócony do funduszu, który założyłem. Matka, wujostwo i Elżbieta zostali oskarżeni o oszustwo i próbę wyłudzenia.
Groziły im wysokie kary i więzienie. Kiedy sędzia odczytywał wyrok, widziałem, jak matka opada na krzesło, a Elżbieta zaczyna histerycznie płakać. Wujostwo patrzyło na mnie z nienawiścią w oczach, ale ja czułem tylko ulgę. Ulga, że sprawiedliwość została wymierzona. Ulga, że dziadek mógł wreszcie spocząć w pokoju. Po wyjściu z sali sądowej podszedł do mnie mecenas Kowalski. Uścisnął mi dłoń. Dobra robota, Michale, powiedział. Udało ci się. Dziadek byłby z ciebie dumny. Poczułem łzy w oczach. To były łzy ulgi, ale także łzy smutku. Smutku, że musiałem przejść przez to wszystko. Smutku, że moja rodzina okazała się tak bezwzględna. Ale wiedziałem, że zrobiłem to, co było słuszne. W kolejnych tygodniach matka, wujostwo i Elżbieta próbowali się odwoływać, ale ich apelacje zostały odrzucone. Skazano ich na kary więzienia i wysokie grzywny. Ich biznesy upadły, a ich reputacja została zniszczona. Stracili wszystko, co mieli. Ja zaś zająłem się zarządzaniem funduszem dziadka. Pieniądze, które odzyskałem, przeznaczyłem na cele charytatywne, na wspieranie młodych talentów, a budowę domów dla potrzebujących. Chciałem, żeby dziedzictwo dziadka służyło dobru, a nie chciwości. Moje życie zmieniło się diametralnie. Zrezygnowałem z pracy w korporacji i poświęciłem się w pełni działalności charytatywnej. Poznałem wielu wspaniałych ludzi, którzy podzielali moje wartości. Zacząłem budować nowe życie oparte na uczciwości i empatii. Ale blizny pozostały. Blizny po zdradzie, po bólu, po walce. Czasem w nocy budziłem się z koszmarów, widząc twarze matki i wujostwa, ich oczy pełne nienawiści. Ale wtedy przypominałem sobie słowa dziadka. Pamiętaj, Michał, prawda zawsze wychodzi na jaw. To była moja prawda. Moja walka, moje zwycięstwo. I choć cena była wysoka, wiedziałem, że było warto. Wiedziałem, że dziadek byłby ze mnie dumny, a to było dla mnie najważniejsze. Minęły lata od tamtych wydarzeń. Świat poszedł do przodu, a ja razem z nim. Fundacja, którą założyłem, rozrosła się, pomagając tysiącom ludzi w całej Polsce. Zbudowaliśmy szkoły, szpitale, domy dziecka. Widząc uśmiechy na twarzach tych, którym pomogliśmy, czułem, że dziedzictwo dziadka żyje i ma sens. Ale mimo sukcesów, przeszłość nigdy nie odeszła całkowicie. Czasem, w najmniej oczekiwanym momencie, powracała, przypominając o bólu i zdradzie. Nadal mieszkałem w Warszawie, ale już nie w małym mieszkaniu na Ochocie. Miałem przestronne, jasne mieszkanie z widokiem na Wisłę. Z każdego okna roztaczał się widok na miasto, które było świadkiem mojej walki. W salonie na honorowym miejscu stał portret dziadka i babci. Patrzyli na mnie z uśmiechem, a ja czułem ich obecność, ich wsparcie. Pewnego dnia, podczas wizyty w jednym z domów dziecka, które wspierała moja fundacja, spotkałem młodą kobietę. Miała na imię Julia. Była psychologiem, pracowała z dziećmi, które doświadczyły traumy. Jej oczy były pełne ciepła i zrozumienia, a jej uśmiech rozświetlał pomieszczenie.
Rozmawialiśmy długo o pracy, o życiu, o marzeniach. Poczułem, że to jest ktoś, komu mogę zaufać. Ktoś, kto zrozumie moją historię. Zaczęliśmy się spotykać. Julia była inna niż wszystkie kobiety, które znałem. Nie interesowały jej pieniądze ani moja pozycja. Interesowała ją moja historia, moje wartości, moja dusza. Powoli, krok po kroku, zacząłem jej opowiadać o wszystkim. O dziadku, o zdradzie, o walce, o bólu. Słuchała z uwagą, nie oceniając, nie przerywając. Po raz pierwszy od lat poczułem, że mogę być sobą bez maski, bez udawania. Julia pomogła mi zrozumieć, że choć sprawiedliwość została wymierzona, to gniew i uraza nadal tkwiły we mnie. Pomogła mi zaakceptować to, co się stało i wybaczyć. Nie zapomnieć, ale wybaczyć. Wybaczyć im, ale przede wszystkim wybaczyć sobie, że byłem tak naiwny, tak ślepy. To był długi i bolesny proces, ale dzięki Julii powoli zacząłem się uwalniać od ciężaru przeszłości. Pewnego dnia Julia zapytała mnie, czy kiedykolwiek próbowałem skontaktować się z matką, z wujostwem. Zaskoczyła mnie tym pytaniem. Nigdy o tym nie myślałem. Po wyroku zerwałem z nimi wszelkie kontakty. Nie chciałem mieć z nimi nic wspólnego. Może to pomoże ci zamknąć ten rozdział, powiedziała Julia. Nie musisz im wybaczać, ale możesz spróbować zrozumieć, co ich do tego popchnęło. Może to pomoże ci znaleźć spokój. Długo zastanawiałem się nad jej słowami. W końcu postanowiłem spróbować. Wysłałem list do matki do więzienia. Napisałem w nim, że nie żywię do niej nienawiści, ale że potrzebuję zrozumienia. Potrzebuję wiedzieć, dlaczego to zrobiła. Kilka tygodni później dostałem odpowiedź. List był krótki, napisany drżącą ręką.